Debaty mamy i taty.
Witam Państwa serdecznie w programie Debaty Mamy i Taty. Ja nazywam się ZofiaRogala, a moim dzisiejszym gościem jest dr RomanSolecki, psychoterapeuta uzależnień, logoterapeuta oraz dyrektor Krakowskiego Instytutu Logoterapii.
Dzień dobry.
Dzisiaj w audycji będziemy rozmawiać o szczęściu, o sensie życia, o tym, jak podejmować dobre decyzje. Na początek zapytam się pana, panie doktorze, skąd pomysł na logoterapię, na zajęcie się tym nurtem po doświadczeniu pana pracy z psychoterapią uzależnień oraz czym w ogóle jest logoterapia?
Po raz pierwszy z logoterapią zetknąłem się jeszcze podczas studiów, chodząc na zajęcia z resocjalizacji. Tam przerabialiśmy kapitalną książkę Człowiek w poszukiwaniu sensu życia, która jest zapiskiem doświadczeń obozowych profesora Wiktora Frankla i też w tej książce podaje podstawy logoterapii, czyli stworzonej przez siebie metody psychoterapeutycznej. Już wtedy zaciekawiła mnie sama metoda logoterapia. Nie wiedziałem, że parę lat później będę miał możliwość uczestniczenia w szkoleniu z logoterapii, które da mi też możliwość poznania właśnie logoterapii od strony jakby klinicznej, terapeutycznej. Ale faktycznie zacząłem pracować przede wszystkim jako psychoterapeuta uzależnień, kończąc szkołę psychoterapii uzależnień. I już na etapie mojej pracy z pacjentami w kontakcie indywidualnym, ale też w kontakcie grupowym, zauważyłem, jak fajnie logoterapia sprawdza się też jako taki trochę, można powiedzieć, dodatek, uzupełnienie właśnie do klasycznej terapii uzależnień, która w dużej mierze oparta jest na terapii poznawczo-behawioralnej, też z elementami terapii systemowej czy psychodynamicznej. Natomiast później odkryłem, kiedy powstał nasz Krakowski Instytut Logoterapii, kiedy zaczęliśmy też zgłębiać bardziej tą metodę, spotykaliśmy się, aby omawiać swoich pacjentów i troszkę poszukiwać też większego zastosowania logoterapii w praktyce. Udało nam się poznać panią Malwinę Markiewicz, która jako nauczycielka logoterapii z Akademii w Bamberg w Niemczech przyjechała do nas na warsztaty, a później zaprosiliśmy ją do poprowadzenia właśnie szkoły logoterapii, analizy egzystencjalnej tutaj w Krakowie. I tak udało się rozpocząć też całościowy kurs psychoterapii w nurcie logoterapii, która jako metoda psychoterapeutyczna może być stosowana od początku do końca, czyli od momentu diagnozy aż do zakończenia terapii, bez innych jakby też nurtów terapeutycznych.
I faktycznie staje się świetną metodą do pracy, zwłaszcza teraz z osobami, które przeżywają różnego rodzaju kryzysy czy zaburzenia zdrowia psychicznego.
Mogę zadać pytanie, może podstawowe, ale czym się różni logoterapia od logopedii?
Oczywiście. Mhm. Logopedia to głównie metoda pracy z aparatem mowy i stąd można powiedzieć, no, logopedzi pracują z tym obszarem. Logoterapia to jest metoda psychoterapeutyczna, więc bardzo podobna nazwa, bo źródło słów jest ten sam, słowa logos, ale są to dwie różne dziedziny i obszary pracy. Więc logoterapia jest metodą psychoterapeutyczną i stosowana jest właśnie głównie do pracy z pacjentami w różnego rodzaju kryzysach, zaburzeniach zdrowia psychicznego.
W takim razie, czym różni się logoterapia od innych psychoterapii? Co ją wyróżnia?
Mhm. Myślę, że to, co wyróżnia logoterapię od innych nurtów psychoterapeutycznych, to to, że dowartościowywuje ona wymiar duchowy, egzystencjalny, że ma taki właśnie pełny, personalistyczny, całościowy obraz człowieka, że w samej logoterapii już ta uporządkowana antropologia jest lecząca, że Viktor Frankl mówił o zdolności człowieka do autotranscendencji, czyli do przekraczania tak naprawdę swoich objawów, swoich zaburzeń. Rozróżniał, mówiąc o tym, że my mamy ciało, mamy psychikę, ale jesteśmy wymiarem duchowym, który jest niezniszczalny, który nigdy nie choruje. Że nawet jak mamy zaburzoną osobowość, to tak naprawdę nasza osoba, która jest czymś więcej, nigdy nie choruje, że ona ma właśnie siłę i możliwość, żeby unieść to, co w nas jest właśnie zaburzone, to, co jest w nas jakimś objawem. Więc logoterapia przekracza, można powiedzieć, to, co czasami jest taką pułapką psychosomatyczną, czyli że zaczynamy się skupiać tylko na objawach w ciele czy naszej emocjonalności, a logoterapia idzie wyżej, mierzy dalej, dotyka też świata wartości pacjenta i też Viktor Frankl zdiagnozował nerwicę noogenną, której źródło może być właśnie w zablokowanej woli sensu. Zresztą logoterapia rodzi się w Wiedniu, gdzie powstają inne nurty psychoterapeutyczne. Mamy tutaj Freuda, jego psychoanalizę, która głównie opiera się na takiej zasadzie przyjemności, woli przyjemności. I mamy Adlera, który tworzy psychologię indywidualną, opartą właśnie na takiej zasadzie woli mocy, że każdy z nas dąży do władzy i to jest też sposób poradzenia sobie z kompleksem niższości. Frankl, tworząc swoją odrębną ścieżkę, Mówi o tym, że istotą życia psychicznego człowieka nie może być tylko wola przyjemności czy wola mocy, ale wola sensu, że tak naprawdę tego, czego najbardziej pragniemy w naszym życiu, to sensownego życia. Frankl stawia nawet taką tezę, że to nie szczęście jest celem naszego życia. Szczęście jest tylko skutkiem ubocznym, bo jeżeli nie mam powodów do szczęścia, czy jeżeli moje życie nie jest sensowne, a do sensownego życia zawsze mnie sens zaprasza i to nie ja nadaję temu, co mnie w życiu spotyka, jakiś sens subiektywny, ale że ten sens jest właśnie obiektywny. On jest do odkrycia, on jest w każdej sytuacji, każdy z nas ma ten też sens osobowy. Ten sens jest czymś, co też jest niezniszczalne. I jeżeli faktycznie odkrywam ten sens w różnych okolicznościach mojego życia, nawet w bezsensownych okolicznościach, bo mogę przyjąć zawsze sensowną postawę, to wtedy tak naprawdę dopiero realizuję tą wolę sensu. I ta wola sensu może też być zablokowana, ona może być sfrustrowana i wtedy powstaje coś takiego właśnie jak frustracja egzystencjalna, która może prowadzić do jednostki chorobowej, jaką jest nerwica noogenna. Czyli że nerwica, która wynika z konfliktu, nie wynika tylko z tego, że jakieś treści są wyparte w moim życiu z obszaru na przykład popędów albo mojej seksualności, jak mówi o tym na przykład psychoanaliza Freuda, ale że to, co mogę wypierać i frustrować, mogą to być właśnie treści duchowe, może to być wola sensu. I to może powodować, że przeżywam kryzysy czy doświadczam nerwicy.
Czyli może być tak, że właściwie wszystkie moje potrzeby są zrealizowane. Mam dobrą pracę, stać mnie na wakacje regularnie, mam jakieś relacje, a mimo to jestem nieszczęśliwy i wpadam w depresję?
Tak, to prawda, bo nawet sam Abraham Maslow, który stworzył piramidę potrzeb i na szczycie tej piramidy umieścił samorealizację, napisał w jednej z książek pod koniec swojego życia, że jest coś więcej niż potrzeba samorealizacji i tym czymś jest właśnie wola sensu, o której pisał Viktor Frankl. Dlatego, że wszystkie potrzeby, które mamy w naszym życiu, często są skierowane na nas. Czyli nawet jak zrealizuję sam siebie, to nie będę do końca szczęśliwy, bo zawsze do szczęścia potrzebujemy czegoś większego niż my sami. Potrzebujemy też drugiego człowieka. Potrzebujemy jakiejś misji, jakiegoś zadania, które nas zaprasza. I dopiero realizacja tego zadania, tej misji, wchodzenie też w twórczą miłość z drugim człowiekiem, to dopiero jest coś, co nas przekracza. Czyli wtedy dopiero jesteśmy w stanie przekierować tą uwagę z samych siebie na to, co jest większe niż ja sam i wtedy dopiero tak naprawdę możemy być w pełni szczęśliwi. Czyli jeżeli zrealizuję sam siebie, tak naprawdę nie zrealizuję w pełni tego potencjału, jaki jest we mnie. A Viktor Frankl też o tym mówił, że nieważne jest to, kim ja jestem, ważne jest to, kim mogę się stać.
I to jest bardzo ważne, że często my poprzestajemy tylko na tym, że staramy sobie nawet odpowiedzieć na pytanie, kim ja jestem, i czasami nawet młodzi ludzie czy dorośli, którzy trafiają na terapię, szukają diagnozy swoich problemów, bo wydaje mi się, że kiedy dostaną diagnozę, to odpowiedzą sobie na pytanie, kim jestem, i wreszcie zrozumieją, co tak naprawdę się dzieje w ich życiu. Często staram się im powtarzać, że nieważne jest to, kim jesteś, ale ważne jest to, kim możesz się stać. Czyli już dzisiaj decydując, tak naprawdę decydujesz o tym, kim będziesz za chwilę, kim będziesz jutro. I to jest niesamowita zdolność i możliwość, jaką mamy do końca naszego życia. Nikt nam nie jest w stanie tego odebrać. Żadna choroba, żadna trauma, żadne dzieciństwo, nawet smutne i przykre, nie zabiera nam właśnie tej możliwości wyboru, co ja dzisiaj z tym zrobię. Z moją przeszłością, z moimi ograniczeniami, deficytami, problemami. I to jest ta siła, którą niesie logoterapia. Taki prosty przykład, kiedy przychodzi do mnie studentka załamana, że nie zdała egzaminu na studiach i nie wie, co z tym zrobić, bo wyleciała ze studiów, jest w kryzysie, to nie staram się z nią szukać przyczyn tego, że nie zdała egzaminu w jej przeszłości, w dzieciństwie i tak naprawdę szukać odpowiedzi, co doprowadziło do tego, że ona nie zdała tego egzaminu i jest w kryzysie, ale logoterapeutycznie staramy znaleźć odpowiedź na pytanie, co ty dzisiaj możesz z tym zrobić. A może to, że nie zdałaś na trzecim roku, nie oznacza wcale tragedii, bo zobacz, nie, już przez pierwsze 3 lata studiów pokazałaś, że masz potencjał, bo udało ci się zdać wcześniejszych 5 sesji. Dostałaś się na studia. Świetnie sobie radziłaś z różnymi kryzysami po drodze. Czyli już staram się pokazać, że być może to doświadczenie jest czymś więcej niż tylko właśnie kryzys i tragedia. Być może sens wymaga od ciebie czegoś innego, być może do czegoś ciebie zaprasza. Jeden z moich pacjentów kiedyś nie zdał sesji na pierwszym roku, musiał powtarzać rok i kiedy powtarzał, poznał dziewczynę, która została jego żoną. Więc dla niego ta sytuacja w ogóle nie była sytuacją kryzysową, bo zmieniła jego życie i jest teraz szczęśliwy, więc można dzięki logoterapii trochę popatrzeć na te różne doświadczenia trudne, kryzysowe, traumatyczne z całkiem innej perspektywy, bez takiej konieczności drążenia, analizowania, skupiania się tylko właśnie na jakichś trudnościach, co często może być obecne w innych nurtach. Ale też nie pracujemy na powierzchni, nie? Tylko na tym, żeby zmienić zachowanie, modyfikować zachowanie, ale żeby przede wszystkim modulować postawę, bo logoterapia przede wszystkim pracuje tą metodą, czyli tego, jak ja mogę zmieniać moją postawę wobec tego, co w moim życiu się dzieje.
Czyli podsumowując, logoterapia nie skupia się na przeszłości, tylko na tym, co jest dzisiaj, jaka jest moja dzisiejsza sytuacja, ale też na przyszłości, na którą mam wpływ, na to, kim mogę się stać, tak?
Mhm. Tak.
A w przeszłości szuka ewentualnie zasobów czy dowodów na to, że ja faktycznie Jako człowiek mogę przekraczać jakieś kryzysy, tak?
Czyli... Mhm. Mhm. Tak, czyli w przeszłości nie szuka jakby totalnego zrozumienia tego, co ja mam dzisiaj zrobić. Ja nie znajdę odpowiedzi tam i wtedy na to, co się dzieje tu i teraz, bo już patrzę na te wydarzenia z całkiem innej perspektywy, więc ona w tej przeszłości szuka jakiegoś światła, nie? Czyli mogę zobaczyć, co się wydarzyło do dzisiaj i faktycznie mogę też od razu zobaczyć, jakie mam zasoby i z czym sobie poradziłam, nie? W tej przeszłości, ale ja nie muszę tam być ciągle, ja nie muszę tego analizować, kręcić się wokół tych trudności, bo ja dzisiaj mogę zdecydować, co ja robię ze swoim życiem, prawda? Co mogę zrobić, żeby pójść dalej.
Czyli to, co się wydarzyło w przeszłości, co mi się nie udało, albo też taki lęk rodziców, że nasze błędy popełnione tutaj może zdeterminują przyszłość naszego dziecka, niekoniecznie byłyby logoterapeutyczne, tak? Dzieciństwo.
Mhm. Tak, bo to jest często taka zmora trochę rodziców, nie? Którzy kiedy odkrywają, że ich dziecko ma zaburzenia zdrowia psychicznego, ma jakieś problemy, to uderzają w siebie i szukają na przykład poczucia winy w sobie, że popełniłam błędy i teraz moje dziecko cierpi z tego powodu. To, co najlepszego mogą dać, bo często czują się bezsilni, że nie są w stanie zmienić przeszłości, na przykład 5 lat pracy taty na emigracji, którego przez ten czas nie było, a córka w okresie adolescencji najbardziej potrzebowała wtedy jego obecności, bo dorastała i dojrzewała. Ale dzisiaj mogę z nią być, dzisiaj mogę ją nauczyć tego, jaką może przyjąć też postawę wobec tego, co się zadziało, i dzisiaj mogę być dla niej oparciem i próbować budować na nowo tą relację, a nie wyrzucać sobie albo próbować zrekompensować coś, co tak naprawdę jest już po stronie losu, czyli po stronie tego, czego nie mogę zmienić. Logoterapia bardzo ostro to rozdziela, czyli to, czego już nie mogę zmienić i na co nie mam wpływu, bo bez sensu jest się z tym boksować i borykać, bo na to idzie niepotrzebna energia psychiczna, ale możliwości wyboru, czyli to, co jest moją możliwością wyboru tu i teraz, no i przyjrzenie się, co jest najbardziej sensowne. Nie tylko dla mnie, ale też dla tych, którzy są wokół mnie.
Czyli jest też jakiś sposób na podejmowanie sensownych, dobrych decyzji, jakaś tajemnicza receptura, czy może nam pan tutaj to trochę rozjaśnić? Jakie wybory powinny podejmować nasze dzieci, czy jak nauczyć je podejmować dobre, mądre decyzje, które będą prowadziły do szczęścia?
Tutaj profesor Elizabeth Lucas, uczennica profesora Wiktora Frankla, opisuje to na zasadzie takich trzech, można powiedzieć, ścieżek. Kiedy najczęściej doświadczamy frustracji w naszym życiu? Wtedy, kiedy nasz potencjał, nasze zasoby, nasze możliwości, które mamy, są niewystarczające do potrzeb i zadań, które w życiu staramy się realizować. Czyli kiedy na przykład wybieram takie potrzeby w świecie, które zauważam, czy takie zadania, których się podejmuję i które są zbyt duże niż moje możliwości, które mam.
Wtedy może się pojawić stan właśnie takiej frustracji egzystencjalnej. Może też pojawić się coś takiego jak nuda egzystencjalna. Wtedy, kiedy na przykład moje możliwości są zbyt wielkie i mój potencjał jest zbyt duży, niż na przykład właśnie te zadania czy potrzeby, które staram się w świecie realizować, to wtedy mogę się po prostu tym nudzić. Flow egzystencjalne pojawia się wtedy, kiedy z jednej strony zobaczę, jakie mam zasoby, jakie mam możliwości, jakie mam marzenia, jaki mam potencjał, a z drugiej strony popatrzę na świat, który jest wokół mnie, zobaczę to, co mnie porusza, pociąga. Świat mnie zawsze do czegoś zaprasza. To nie ja oczekuję czegoś od świata, tylko świat czegoś ode mnie oczekuje. I kiedy zobaczę, co ja mogę zrobić w tym świecie, nie? Jakie potrzeby mnie poruszają, jakie zadania na mnie czekają. I kiedy połączę te dwie półkule, czyli te właśnie moje zasoby, możliwości i te potrzeby i zadania, które widzę w świecie, to wtedy tak naprawdę mogę doświadczyć właśnie tego flow egzystencjalnego. Więc kiedy pracuję z dzieckiem, fajnie jest, żeby nauczyć dziecko właśnie z jednej strony rozpoznawać te potrzeby, zadania, do których jest zaproszone przez otoczenie, przez świat, przez codzienność tak naprawdę, a z drugiej strony też rozpoznawać właśnie też swoje umiejętności, możliwości, zasoby, bo bardzo często dzieci się porównują, stresują, zazdroszczą i czują właśnie lęk przed porażką. Wtedy, kiedy są oceniane i kiedy są często stawiane przed nimi zadania, być może oczekiwania, które przerastają ich możliwości, albo w drugą stronę, które są zbyt małe na ich potencjał i możliwości, no to wtedy możemy powiedzieć, troszkę im podcinamy skrzydła i nie pozwolimy w pełni zrealizować właśnie tego, kim mogą się stać.
Czyli można powiedzieć, że sens leży tam, czy możemy go szukać tam, gdzie moje talenty, możliwości, umiejętności spotykają się z potrzebami świata.
Tak, i gdzie mogę najlepiej, można powiedzieć, ten potencjał zrealizować, nie? Czyli mogę go przełożyć tylko z takich możliwości na konkretne czyny. Bo może być też tak, że są decyzje nigdy nie podjęte, albo są właśnie dylematy nigdy nie rozstrzygnięte. I to też często bywa błędem, nie? Czyli deklaruję coś, co jest moim sensem, zadaniem, wartością, ale tego nie wdrażam, nie sprawdzam, nie realizuję.
To brzmi pięknie, ale troszkę idealistycznie, tak jakby szukanie, gdzie ja mogę pomóc światu, ale też rodzicom zawsze zależy na tym, żeby dzieci były szczęśliwe.
Mhm.
Jak to zrównoważyć?
Mhm. Myślę, że to, co jest takim palącym zadaniem wychowawczym na te czasy, to to, żebyśmy wychowywali nasze dzieci do porażek. Nie do sukcesów, tylko do przeżywania porażek. Bo często to, co można powiedzieć, jest takim trochę oczekiwaniem rodziców wobec dzieci, to to, żeby ono osiągało sukcesy. Często realizowało może niezaspokojone potrzeby swoich rodziców.
A brakuje nam czasami właśnie takiego przygotowywania młodych ludzi do tego, że no, w życiu często mogą doświadczać kryzysów, frustracji, porażek i nauczyć ich, jak mogą sobie właśnie z tym radzić. Nie? To jest jakby pierwsza taka lekcja, którą możemy dać, bo wtedy dziecko nie będzie czuło lęku przed tym, że coś mu się nie uda, że będzie źle ocenione, że przyniesie złą ocenę do domu, że tak naprawdę będzie gorsze przez to, że inni jego na przykład rówieśnicy osiągną lepsze wyniki w nauce, w sporcie, czy będą bardziej atrakcyjni społecznie od niego. To jest taka pierwsza fundamentalna lekcja na całe życie, która da poczucie bezpieczeństwa, a z drugiej strony pokazywanie, że tego sensu można szukać naprawdę w codzienności. To może być wyprowadzanie psa, to może być podział jakichś obowiązków w domu, to mogą być właśnie jakieś takie drobne nawet pasje, które warto dowartościować. Pamiętam kiedyś jedną z mam, która żaliła się, że jej córka ma talenty artystyczne, bo zarówno mama, jak i jej mąż byli artystami i oni bardzo chcieli, żeby córka też rozwijała te swoje talenty, a z drugiej strony borykali się z taką swoją, ze swoim niezadowoleniem, bo ona poszła w świat anime, mangi, interesowała się, można powiedzieć, takimi bardziej klimatami i dla nich to było coś nie do pogodzenia, że ona zamiast malować piękne obrazy i rozwijać się artystycznie, architektonicznie, no to poszła w świat jakichś dziwnych stworów i głupich bajek. Zachęciłem ich do tego, żeby spróbowali rozmawiać ze swoją córką właśnie językiem anime, żeby się troszkę tym światem zaciekawili, zainteresowali. Ja sam prosiłem ją na sesji, żeby na przykład rysowała mi swoje emocje, bo ona się izolowała od rodziców, barykadowała w pokoju, nie chciała z nimi w ogóle rozmawiać, cały czas byli w konflikcie, ale konflikt był pomiędzy wartościami rodziców, którzy mieli taki cel i oczekiwania wobec swojej córki, a marzeniami, pragnieniami nastolatki, która na tym etapie bardziej zamiast obrazów czy architektury wolała po prostu mangę i świat związany właśnie z tym, z tą kulturą. I kiedy ona już na samej sesji zaczynała mi rysować właśnie swoje emocje w tym klimacie i kiedy zachęciłem potem jej mamę, żeby się troszkę zainteresowała tym światem, żeby spróbowała się zaciekawić i porozmawiać z córką o tym, okazało się, że nagle znalazły wspólny język i mogły rozmawiać właśnie o sztuce, o architekturze, o zainteresowaniach córki i o jej talentach za pomocą właśnie tego języka komunikacji.
Bardzo dziękuję za tę rozmowę. Moim gościem dzisiaj był dyrektor Krakowskiego Instytutu Logoterapii, dr Roman Solecki.
Również bardzo Państwu dziękuję za uwagę i życzę wszystkim egzystencjalnego flow, aby Państwa możliwości, potencjał, jaki macie, spotkał się z tymi potrzebami i zadaniami, do których zaprasza Was świat.
Debaty Mamy i Taty 2023. Kampania edukacyjna na rzecz zapobiegania kryzysom w zakresie zdrowia psychicznego u dzieci i młodzieży. Audycja zrealizowana przez Instytut Wiedzy o Rodzinie i Społeczeństwie. Projekt współfinansowany ze środków Wojewody Wielkopolskiego.